Jadę z aniołkiem. Już przygotowałam sobie backstitch, żeby zrobić mikro, znaczy się petitki. Tak będzie mi wygodniej, znaczy tam będę widziała, gdzie mam stawiać te krzyżyki, żeby było, bo czasami to po prostu tego nie widzisz. Patrząc na wzór, wydaje ci się, że zrobiłaś krzyżyk, a jednak nie zrobiłaś. Tak, to przynajmniej wiem, gdzie są granice twarzy, rąk. I w ten sposób będę wiedziała, jak stawiać petitki. Petitka, robię krzyżyk jedną nitką. Normalnie wyszywam tutaj, normalnie wyszywam ten obraz dwiema nitkami, ale teraz petitka robię jedną nitką. Po prostu to będzie za gęste, jeżeli ja zrobię krzyżyk, takie ciupki, ciupki, dwiema nitkami. To by było bezsensowne. Chyba można też pół krzyżyki zrobić, ale chyba wolę robić krzyżyk jednak, nie wiem. Zobaczymy. Jakie to malutkie. Chyba mój mąż przyjechał z pracy, więc koniec wyszywania. <laughs> Nagram później. No, teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Muszę wypróć backstitch. Trochę średnio mi to idzie, ale jakoś sobie dam radę. Powiem Wam, że było prucie, tak? Było prucie na twarzy. Powiem Wam, że miałem już taki dość kawałek duży. Tutaj gdzieś dotąd tutaj powiedzmy było, no. To się wydaje, że malutki kawałek, ale kurczę, jak tak robisz te małe, małe petitki, to trochę to zajmuje. I powiem Wam, że nie fajnie się pruje, nie fajnie się pruje, to jeszcze tutaj coś jest, ale już mi się naprawdę tego nie chce wyciągać. I jeszcze tu trochę zostało. Nie wiem, coś musiałam przyszyć, czy co? Bo nie widzę. A wiecie to dlatego, bo po prostu jechałam cały czas jedną nitką. A tutaj miałam na przykład, powinnam zacząć od innego koloru i dopiero potem jechać tym kolorem, co jechałam dłonie przez całe, nie? No ale jest jak jest, więc pruję. O, nowy. No niech się wyostrzy, nie chcę się wyostrzyć. O, tutaj pruję, dłonie są. Dłonie bardzo ładnie wyglądają, podoba mi się.
Ale powiem Wam, że nie myślałam, że to jest takie nie tyle trudne, co czasochłonne, bo zajęło mi trochę to. A muszę się spieszyć, bo muszę wyrobić się z wyzwaniem tygodniowym, tak. Tu jeszcze mam kilka krzyżyków do uzupełnienia, to zaraz się zrobię pewnie i wrócę do twarzy, bo troszeczkę twarz mnie troszeczkę zniechęciła, więc na razie sobie tak twarz odpoczywa, a ja tutaj uzupełnię te <laughs> krzyżyki i potem wrócę do petitków. Tak na raty będę robił ten filmik, tak będę sobie pauzować, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Pa. No, wróciłam do anioła. Wyszyłam te tutaj brakujące krzyżyki. Tutaj w tej części. O, przepraszam, walnąłem ten, tu były tam. Pojedyncze krzyżyki tam były, bo tam był jeden kolor, to tam on był rozrzucony. I wróciłam do twarzy, jak widzicie. Powiem Wam, że <laughs> muszę mieć lupę, żeby to wyszywać, bo nie widzę dobrze. Nie widzę dobrze dziurek i tak to jestem pewna, że ja krzyżyk zrobię i w dobrym miejscu, więc jest ok. Lupa jest i mi się dobrze wyszywa. To wygląda, jakby miała ta pani, jakby miała jakiś bielactwo, ten anioł. Ciekawe, jak to będzie wyglądać, jak już wyszyję. Zobaczymy. Dalej będę wyszywać. Jeszcze zostały mi tutaj dwa krzyżyki do góry. I ten kolor chyba kończy, mi się wydaje. Znaczy na twarzy. O, tak. Tak. Na twarzy już będzie go koniec, wtedy jedziemy na następny kolor. Nie jest to łatwa rzecz, powiem wam szczerze. Ale brnę dalej. Uparłam się, że zrobię petitki, więc koniec, petitki robimy. Tylko sobie tak pomyślę teraz, ja mam tylko tu troszeczkę, bo ja mam tylko trochę twarzy właśnie. I te dłonie, co tu widzicie wcześniej. A jak na przykład ktoś wyszywa mirabilkę z syrenę jakąś, przecież tam jest ogrom takiej skóry. Ostatnio przecież chyba Agnieszka mi się daje, Wartaszko wyszywała swoją syrenę i tam ogrom tej skóry był. Boże drogi, tyle kurczę tym petitkiem. To jest męczarnia. No ale nic, i jadę dalej. To do zobaczenia później. Normalnie dalej jadę z koksem, ale wiecie co, muszę wziąć lupę, bo ja nic nie widzę. A teraz mam telefon i lupę i co? Jak ja mam tu kurczę ten? <laughs> Jak ja tutaj działać? Nie wiem jak wy, ale to no powiem wam, że to nie jest łatwa rzecz. Trochę czasu zajmuje i bez lupy nie da rady. Znaczy jak ja na razie nie dam rady. Może gdybym miała inne światło, w innym miejscu też robiła, to też inaczej by wyszło. Ale dzisiaj to jadę z koksem. Będzie wielka łapa macie, co? Wielką łapę macie. No trochę jest duża ta ręka. Odsuniemy się trochę.
Niech tak jest. I tak tam widzicie odwrotnie, bo mam kamerę z drugiej strony. Ale nic, jadę. Jadę, bo chcę zrobić dzisiaj tą twarz. Tym bardziej chcę wyzwanie roczne. Wyzwanie roczne mam 480 krzyżyków. Ale te krzyżyki tak się nie liczy. Te są jeden krzyżyk odpowiada 4 małym petitkom, więc 4 razy tyle muszę zrobić na tej twarzy. A to są normalne krzyżyki. Normalnie robisz krzyżyk. Góra, dół, góra, dół. Więc to są poczwórne. Znaczy się to jest poczwórna robota, że tak powiem. Już miała dawno skończoną twarz. Gdybym jechała normalnym krzyżykiem. No ale chciałam petitkiem. Ale to wygląda na dość ładnie. Tylko że mówię, coś mi tutaj... Nie wiem, nie podoba mi się tutaj to połączenie tego. Może jak będzie backstitch, włosy i reszta, to będzie inaczej wyglądać. Ale na razie to mi tak średnio podchodzi to połączenie tych odcieni. I niby te odcienie sąsiadują w kolorach. Zaraz wam pokażę. Mam już wzornik, zaraz wam pokażę, bo to jest, czekaj, 700 coś tam i 900 coś tam. To było na 17 stronie. O, już mam tutaj, widzicie, o, to są te, czekajcie, tak o, tu 948 i 754. I one są koło siebie w kolorach w tego, nie? Ale jest duża różnica między odcieniami. Moim zdaniem jest za duża różnica. Jest za duży skok. No ale tak jest. I tak robię, nie? No widzicie mój śmietnik z tyłu za... Co tutaj jest? Tutaj co to jest chusteczka jakaś. Fu. O, bo ja tutaj, widzicie, robię sobie. A tu mam wielki burdelozę, tu mam za te. O, tak, chciałam, żebyście widzieli aniołka. A ja, bo inaczej nie mogę ustać, bo inaczej nie widzę. Ja jestem... Gdzie jest moja igła? Jestem ślepa. Tak nie wiem. Ale ogólnie petitki ładnie wyglądają, jak już tak patrzę z daleka na nie. Bo z bliska, no nie wydają mi się takie równe. Niby powinny być równe, ale to nie są równe, bo nitka no niby jest ta sama. Niby DMC i wszystko, ale te krzyżyki jakieś takie nierówne wychodzą, mi się wydaje. No bo jest wiadomo, jedna nitka osnowy, druga nitka wątku. Raz tak jest na grubszym, raz na cieńszym.
Nie sprowadzam ten krzyżyk, może dlatego tak wychodzi. Tym bardziej, że to jest... Co to jest za... To jest Linda. W sumie to jest dość równy materiał, ma dość równy splot, no ale jest jak jest. Widzicie, jakie to maleństwa są, prawda? Ja tak dłubię dzisiaj, już powiem wam, długo dłubię. <laughs> A tu jeszcze nie skończyłam całej twarzy. I zaraz wam powiem, ile jeszcze mi brakuje, bo nawet nie włączyłam aplikacji. No, to się stało. A teraz tak, to mam zrobione. Czyli jeszcze 30 krzyżyków, powiedzmy mniej więcej, tam trochę mniej, 26 mi brakuje do tego, aby skończyć. Czyli 26 razy 4 to jest 80, 100 ponad krzyżyków, no. Aha. 100 ponad krzyżyków, a niby mam 26 tylko zrobić. Widzicie, jaka to jest filozofia? No, widzicie, to tak się wydaje. To nic. Zobaczymy się później. Jak widzicie, na dziś, znaczy dziś, ja skończyłam już wyszywanie petitków, bo osiągnęłam akurat limit w wyzwaniu tygodniowym. Widzicie tutaj. Fokusuj się. O. Tam nie patrzę, że 10 godzin jest, o, widzicie, 480 mam zrobione, kurde, no nie chcę się sfokusować. 480 krzyżków zrobionych. W sumie to więcej, bo kurde, tą twarz i rączki trzeba liczyć razy 4, ale nasadzę też 480. I tam mam 10 godzin, ale to nie jest prawda, bo ja nie wyłączałam czasem stopera tego, nie włączałam pauzy, <coughs> a szłam robić coś w domu i tak dalej. Więc 10 godzin mi to nie zajęło, ale i tak powiem wam szczerze, że długo to mi zajęło. Długo mi zajęło robienie tych petitków i to jest tylko taki kawałek. Naprawdę podziwiam Agnieszkę, jak ona całą kurczę syreny wyszywa 8000, no chyba mówię tak, około 8000 krzyżyków. Nie, masakra. A żeby spruć to, to jeszcze gorzej. No nic, zostało jeszcze jeden kolor tutaj skóry będzie, a tutaj przy włosach i na szyi. I skóra będzie skończona, więc to tam zrobię akurat w przyszłym tygodniu. Ale pięknie, nie? I widzicie, doszliśmy już do 50% i się nie chce sfokusować. 50% ma mój anioł. 50, tak zrobimy. To widać. No już się nie mogę doczekać, kiedy będę dalej wyszywać.